Tak się złożyło podczas nagrywania kursu, że wersja WordPressa cztery kropka siedem kropka pięć jest zastępowana przez wersję cztery kropka osiem, a to oznacza, że aktualizację muszę wykonać ręcznie. A wcześniej mogę sprawdzić, co niesie ze sobą najnowsza wersja, klikając w tym miejscu środkowym przyciskiem myszy i przechodząc do strony kodeksu. Przeglądając tą stronę możemy więcej dowiedzieć się na temat tego, co niesie ze sobą nowa wersja, ewentualnie możemy przejść do podsumowania na blogu. Ja widzę, że zmiany głównie dotyczą widgetów. Dobrze? Ja powrócę do kokpitu, kliknę na zainstaluj teraz, tym samym jesteśmy przenoszeni do strony aktualizacje. Ok, dostępna jest nowa wersja WordPressa, aktualizuj teraz. Ok, i po aktualizacji. Spoglądając na komunikat widzę, że zmiany dotknęły linków. Zostały również dodane trzy nowe widgety, które obsługują obrazki, audio oraz wideo. Ulepszono również widget odpowiedzialny za wyświetlanie tekstu, jak i zaktualizowano jeden blok, który jest wyświetlany w kokpicie i jest odpowiedzialny za newsy i różne wydarzenia. Jeżeli przewiniemy ten komunikat, to uzyskujemy dostęp do rozszerzonych informacji i znajduję tutaj podgląd nowych widgetów, czyli do obsługi obrazków, wideo, audio oraz aktualizowany widget tekstowy, który uzyskał teraz elementy kontrolne, dzięki którym możemy teraz interaktywnie formatować tekst bez wykorzystywania znaczników H T M L. A poniżej znajdę rozszerzone informacje w odniesieniu do tych zmian, jak i aktualizacja związana z pracą z linkami. I w tym miejscu nawet mamy dostęp do materiału wideo, który obrazuje zmiany, a zmiany dotyczą pewnych problemów związanych z formatowaniem w momencie, w którym mamy już jakiś link w tekście. Czyli przykładowo możemy teraz kontynuować tekst za linkiem i nowy tekst nie będzie przejmował formatowania, który znajdował się po lewej stronie i dotyczyło właśnie linku. A poniżej znajdziemy informację o zaktualizowanym bloku WordPress Events and News, który znajduje się w kokpicie. Następnie jeszcze więcej radości dla programistów, czyli zmiany, które głównie znajdują się pod maską WordPressa. A ja w tym przypadku chciałbym zobaczyć, jak wyglądają nowe widgety, tak więc przejdę do wygląd, widgety i wszystkie widgety, które są instalowane wraz z WordPressem, znajdują się po lewej stronie. A nowy widget to filmy. Wybiorę panel boczny, dodaj widget i w tym przypadku ten widget jest ładowany po prawej stronie. Następnie obrazek, dodaj Zaktualizowany widget tekst. Dodaj. I brakuje mi jeszcze pliku dźwiękowego. Dodaj. O samym mechanizmie widgetów będę mówił dosyć dokładnie w module numer trzy, wygląd, i tam znajduje się kilka lekcji poświęconych właśnie pracy z widgetami. Ale w tym kursie nie będę omawiał dokładnie każdego widgetu i wynika to z tego, że te widgety są właściwie samo wyjaśniające, jeżeli mogę tak powiedzieć. Wystarczy spojrzeć na widget filmy. Znajdziemy tutaj po prostu tytuł, dodaj wideo i zapisz. O wiele ważniejsze jest to, aby zrozumieć, w jaki sposób działają widgety w połączeniu z motywem, a właściwie z szablonem, czyli gdzie są wyświetlane, w jaki sposób my możemy nimi zarządzać po stronie panelu admina, jak i z wykorzystaniem personalizacji. I o tym wszystkim oczywiście będę rozmawiał w tym kursie. A ta konkretna lekcja została nagrana już po realizacji kursu, czyli w momencie, w którym dojdziecie do lekcji powiązanych z widgetami, to będziecie mieli do czynienia z krótszą listą widgetów, czyli dwanaście widgetów, a obecnie jest to już piętnaście widgetów, które po prostu są instalowane wraz z WordPressem, począwszy oczywiście od wersji cztery kropka osiem, czyli waszej wersji. No dobrze, takie sytuacje się zdarzają, czyli przychodzi aktualizacja po realizacji kursu, ale w tym przypadku na szczęście nie widzę jakichś większych zmian. A ja na tym etapie mogę jeszcze zaktualizować poszczególne składniki. Dobrze, czyli wtyczki, motywy i to właściwie wszystko. Czyli na tym etapie nie pozostaje mi już nic innego, jak tylko życzyć owocnej dalszej lektury. Ok, ja jeszcze powrócę na stronę aktualizacji i zaktualizuję motywy. I zobaczymy jeszcze, czy wszystko działa. Ok, obydwa motywy zostały zaktualizowane i powrócę na stronę aktualizacji WordPressa, a właściwie skorzystam z Grafikurs, przejść do strony.